Widzowie, z kolejnego odcinka z tej konsoli. Dzisiaj zagramy w taką grę. Już wam pokazuję. I tutaj włączamy sobie. Pokażę wam, o co chodzi. Mamy trzy minuty odcinku. Odcinka. Tylko. Mm, taka gra. Na pewno was ciekawi. Y, tu musisz tym takim skakać i wyeliminować te duszki. I chodzisz. O, tak o. Musisz zdobywać takie ten różne mikstury. I nie, jak będziesz złapany, to przegrywasz. Masz trzy, kilka szans. I tu patrz, musisz strzelić w tą miksturę. Yy. Dobra. Prawie nas złapał. O. Ale się zmieniliśmy w takiego niebieskiego. O. I na te duchy trzeba uważać. O! One są niebezpieczne. Ty, no poszło nam. Dobrze. Strzelimy w to tutaj. Mam kolejną miksturę, która nam pomoże na te niebieskie tutaj. O. Tu musisz uciekać. Nikt nie da się zniszczyć. To są... A jak są bardziej czerwone duszki, to, to nic. To jest normalne w tej grze. No i widzicie, tak się przegrywa. Dobra, respimy się w miejscu. Tutaj. Ta muzyka trochę wkurza, bo ma taki... O! Myśmy zginęli. Ja ogólnie tych mikstur potrzebuję. Ulepszę swój stan. Dobra. O tych duszkach mówiłem. I te tutaj niebieskie, te to one są.